Witam Państwa bardzo serdecznie w nietypowym odcinku pod tytułem Dziwaczne zakupy na Włościach. Moi drodzy, trafiliśmy dzisiaj na dziwną loterię w sieci sklepów Auchan, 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 zwał jak zwał. I przechodząc głównym korytarzem, główną aleją w sklepie, zauważyliśmy promocję, że można kupić wózek, w którym nie wiadomo co jest, w różnej kategorii. Kategoria majsterkowanie, sport i rekreacja, yy, czy też artykuły gospodarstwa domowego. No i mówię do Jaćki, ty, a chodź kupimy taki wózek, zobaczymy. Może będą jakieś rzeczy, które się przydadzą, a to na działkę, a to do domu, nie wiadomo. No i Jaćka mówi, i kupiliśmy taki wózek, a nawet dwa.
No dobrze.
Chcecie zobaczyć, co w nich było? To zapraszam na ten króciutki, dziwny odcinek.
Tu. Od którego zaczynasz?
Jako że jesteśmy troszeczkę szaleni, postanowiliśmy kupić sobie dwa wózki w promocji Auchan. Jeden wózek warty sto trzydzieści złotych, to znaczy się warty trzysta osiemdziesiąt trzy złote. Zawartość tego wózka jest warta trzysta osiemdziesiąt trzy złote, my go kupiliśmy za sto trzydzieści i jest to gospodarstwo domowe. Drugi wózek to kategoria majsterkowanie, który kupiliśmy za dwieście, za sto osiemdziesiąt trzy złote, a w środku zawartość za pięćset chyba pięćdziesiąt. Zaraz zobaczę, jak zerknę na paragon, aczkolwiek na paragonie nie wiem co jest, dlatego go otwieramy.
Nie ma nic.
Dział majsterkowanie. To mogą być naprawdę jakieś pierdoły, ale no. Pierwsza rzecz. Zestaw do malowania. Bardzo proszę. Na pewno się przyda, bo będziemy malować nie raz. Kolejna rzecz. Multifunctional Camping Light plus Decorate Lamp. Czyli jakaś lampka dekoracyjna, którą można powiesić i postawić. Też jak najbardziej myślę będzie ok. Podświetlenie łóżka L E D. O. Ale to jest taka po prostu taśma LEDowa. Dobrze myślę?
Na czujkę ruchu.
Na czujkę ruchu. Ej, no to spoko. Fajnie.
Można schody podświetlić.
No. Albo powiesić, yy, dać ten pasek na schody, że jak będziemy wychodzili na korytarz, żeby się zapalała. O! Sam bym tego nie kupił, ale nie żałuję.
<laughs> Coś, co chciałem mieć, tylko w troszeczkę większym rozmiarze. Jest to, moi drodzy, yy, imadło. Imadło. Zawsze chciałem mieć duże imadło, takie kowalskie. Nie wiem, czy nie pomyliłem kowadła z imadłem. Tak, im, imadło to co ściska, a to kowalskie to jest kowadło.
I madło.
Ale fajne. Jadę na razie z tymi mniejszymi. O, lampka taka samochodowa. To Michałowi możemy... Lampka neonowa, taka, taka wiecie, do warsztatu co się daje na przykład, żeby sobie coś podświetlić pod gniazdko. Sprezentujemy Michasiowi. O, przedłużacz, trzy gniazdka plus dwa razy U S B. Jak najbardziej. Więcej pędzli będzie do czyszczenia kokpitu w samochodzie. Yy, drzwi foliowe.
Do remontów.
Tak?
Tak.
A, że jak masz fu- futrynę, to zaklejasz dookoła i masz pomieszczenie zamknięte.
Zamykasz.
Żeby się nie pyliło, tak?
Tak.
Bardzo spoko. Easy cover. Coś do wałka albo wałek. A, taśma do malowania i folia do malowania. Tak, folia do malowania z taśmą. Spoko. No i dwa największe kartony. Co to może być? Lamela na drzwi, coś co już mamy, ale jak najbardziej do drugiego domku, albo na taras, wyjście na taras. Mam wrażenie, że państwo, którzy stoją tam na parkingu, nas oglądają. Yy, lampa. Lampa podwieszana. I P czterdzieści, białe światło. Proszę bardzo. cztery tysiące K. Nie wiem, czy to lumeny, czy nie, no ale sufitowa lampa.
Odcień światła. Kolor światła.
Odcień światła. I największy karton. Żartuję, już nic nie ma. <laughs>
Fajne, super.
Ej, uważam, że za sto trzydzieści złotych?
Za sto osiemdziesiąt złotych.
Spoko. Za sto osiemdziesiąt złotych? A, bo tamten jest za sto trzydzieści. To nawet za sto osiemdziesiąt złotych uważam, że same te ledy, nie ledy, ten tam, co były te elektryczne rzeczy, to myślę, że i tak by spokojnie to wyszło. A do tego są jeszcze jakieś wałeczki, nie wałeczki. Spoko. Teraz jest gospodarstwo domowe. Nie wiem, czemu w dziale majsterkowania w ogóle był, yy, było oświetlenie. Nie wiem, wolałbym zestaw kluczy.
Co tu mamy, co tu mamy? Ciach. To jest pewnie szlafrok. Tak, jest to szlafrok
Dla dziecka.
dla dziecka od sześciu do ośmiu lat. Jak najbardziej oddamy komuś. To bardziej dla dziewczynki chyba. Zestaw szklanek. Mamy takie szklanki w domu, więc będą mogły pojechać na Włościa. Ostrożnie odłóż. To jest poszewka na poduszkę, a w środku jest chyba kołderka jakaś. Śpiwór dla przedszkolaka. Super!
Dla dzieci!
Dla dzieci, stolik dla dzieci, ekstra.
Uhu!
Też komuś sprezentujemy. Foremka na ciasto, będzie babka na święta. I świeczka, która bardzo ładnie pachnie. Wisząca ramka ze zdjęciem. Jak nie ma folii, to tak fajnie sobie będzie wisieć. Spoko. O, cukier. My rzadko używamy cukier, więc pewnie będzie tu kawa. To dla...
Nie, cukier na włościach, żeby się nic nie stało.
Tak?
Mhm.
Dobra.
Dla gości.
Mhm. O. Yy, termos? Termos.
Nie wiem, choć się domyślam.
No. Termos. Fajnie, termos zawsze się przydaje. <laughs> Byliśmy dzisiaj w Ikei kupić sobie noże na Włościa. Więc dostaliśmy zestaw złotych noży. No. Elegancko. Kupiliśmy w Ikei trzy noże, które były warte tyle co ten wózek. Oj, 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 prawie bym zbił lampion. Malutki taki. Kolejna świeczka. A z olejkiem, z podgrzewaczem. No, że wsypujesz wosk, to mieszasz i robisz sobie świeczkę zapachową. Największe zostawię.
Wow! Obieraczka do jabłek. Bardzo potrzebne. <laughs> Chyba że można z tego zrobić spirale. To będziemy nabijali na to ziemniaki, robili te takie spirale i sprzedawali po dwanaście złotych na trasie. No i największe, najcięższe. A, jeszcze jedno.
O.
O, łamałem właśnie zęba. Do makaronu taka łycha. No to już nic drobnego nie. I ostatnie.
Brytwana z podkrywką żaroodporną.
Tak jest, brytwan na trzydzieści na dwadzieścia jeden z pokrywą żaroodporną. To uważam całkiem, całkiem spoko. Ten wózek też był chyba warty swojej ceny. Wy co myślicie? Napiszcie w komentarzach. Moim skromnym zdaniem za te kwoty towary, które były w tych wózkach, były i niespodzianką, i przydasiami, więc jak się bawić, to się bawić. Jako druga część tego... Co? Dru, jako drugą... Jako dru... W drugiej części tego odcinka, moi drodzy, pokażemy Wam nasz nowy zakup. Kupiliśmy sobie prawie Dysona. Nie wiem, czy ktoś z Was oglądał jakieś recenzje, ale na AliExpress wyszedł taki właśnie prawie Dyson i myśmy sobie go kupili. I mamy go tu. Tu nam się na pewno przyda, ponieważ yy, jest tu dużo różnych rzeczy do ogarnięcia, yy, a odkurzacz, który mamy, wymaga trochę czasu, żeby go nawet rozłożyć. Więc pokażemy Wam go. Poproszę nóż. Odkurzacz mieści się w bardzo niewielkiej walizce yy, i podoba się to mi. Daj nóż, o, poproszę. I zaraz sobie go otworzymy. Nie odkurzaliśmy od paru dni, bo ja powiedziałem, że nie można otwierać tego odkurzacza, bo, bo musi być unboxing. Więc my sobie go otworzymy razem z Wami. Powiem ciekawostkę, ja nie oglądałem specjalnie unboxingu nikogo innego, bo chciałbym, żeby moje odczucia z otwierania tego odkurzacza i z odkurzania go były jak najbardziej realistyczne. A nie, że wcześniej bym oglądał, ktoś by powiedział, ale głośny. I ja też powiem, ale głośny. Nie. To jest moje pierwsze otwarcie, więc na początek wyciągam sobie to. Styropian. I rzeczywiście jest w kolorach Dysona. Tego chyba V dwadzieścia modelu, jak się nie mylę. Nie wiem, czy jest taki model. Ale jak pracowałem kiedyś w Media Expert, to one szły jak ciepłe bułki.
On się nazywa Laresar. No. I już ma, widzę, końcówkę taką. Y, tutaj, zobaczcie, jak się ściągnie rurę, to już ma taką końcówkę do odkurzania na przykład mebli, albo stołu, albo blatów, foteli i innych takich, takich. Więc sobie ją chowamy, przynajmniej jej nie zgubimy. Ale wyciągając dalej, co mamy? Tu mamy pewnie baterię. Tak, to jest bateria. Najcięższy, tak, najcięższy element tego całego pudła to jest bateria. Bateria ma, <laughs> śmiesznie się nazywa, bo się nazywa V siedem, czyli prawie jak ten Dyson. Model X siedem A, bateria ma, nie napisali ile ma bateria pojemności. A, trzydzieści sześć watów i zero przecinek pięć ampera. Tu napisali. Dobra, wyciągamy sobie kolejne elementy. To jest prawdopodobnie yy, ładowarka. Tak, to jest ładowarka razem z taką dwururką do mocowania elementów, które dodali, czyli do mocowania innych końcówek. Na bok. W ogóle to nam nie będzie potrzebne na razie. Nóż tym bardziej na skórzanej kanapie nie będzie nam potrzebny. Odłożymy go w bezpieczne miejsce. Tutaj mamy co? Szczotix, pewnie ten główny. Tak, to jest główna szczotka, którą będziemy odkurzać. Bardzo proszę, elegancki wałeczek, wszystko jeszcze czyściutkie. Zobaczcie, jak z nowej fury folia. <gasps> Zaraz, Jaćka, chcesz ściągnąć folię? To ja ściągnę. Zrobimy ten. A S M R, uwaga. Ty spadaj, bo szeleścisz. Fajnie? Fajnie. <laughs> Noweczka, zobaczcie, na oponach jest jeszcze ten, znaczy jeszcze nie ma kurzu i brudu. Lewo, prawo, góra, dół, wszystko działa. Mm. <laughs> Jak łoś. <laughs> Ale głupi. Dobra. E, to sobie odkładamy. Zasilacz. Jak w moim tym kiedyś był taki zasilacz z taką końcówką do keyboarda. I Lenovo ma podobną, zobaczcie. O, dobra. Chciałem do tego mówić. Dobra, dobra, już. Raz, dwa, raz, raz. Słychać mnie? Dobra, co tu jeszcze? O, dwa kołki, dwa wkręty, ponieważ my na przykład w domu jak mamy taki odkurzacz, to wisi nam w szafie i jego się tak bierze i tak zakłada i on się wtedy charge'uje. Tudzież ładuje. Dobra, styropian, styropian, worki, reklamówki. No ale jeszcze waży ten karton, coś tu jest. No tak. Rura.
Rura, tą rurą, jak w nocy ktoś przyjdzie na działkę, to można iść i... O, fajna złota taka. Naprawdę fajna, ładny, ładny kolor. Ładny kolor, zobaczcie. Jaki kolor ładny. Regulation. Dobra. Filtr. Filtr HEPA sto czterdzieści trzy. Jego trzeba będzie założyć. Szczelinówka. Zaraz lagunkę tam przejedziemy tą szczelinówką, zobaczymy, co ona potrafi. Oj, pędzel. Wyłaź. Pędzel razem z takim nożem do odcinania pasów w samochodzie. Nie, żartuję. To jest ten, yy, taki specjalny, jak mamy tego, yy, tego odkurzacza samobieżnego w domu, to tutaj często zawijają się włosy Jaćki i wtedy się tak bierze i tak się cz, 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 odcina. Jaćki i pipi, tak na zmianę, tylko pipi ma krótkie, te długie to wiadomo, że to jaćki. I pod prysznicem są też. No. I to tak, cz, cz, no. A to? Nie wiem. No. Póki jeszcze czyste, to można używać. Dobra. Instrukcja obsługi. <laughs> Dobra. Yy, filtr. Póki pamiętam, założymy filtr. O, tu też folia. Jaki ładny. Yy, nie mogę odkręcić. A, bo to w drugą stronę. Tu jest jakiś zegar. Tu będzie nam pewnie mówiło, ile jest baterii. Ale gdzie się to wsadza? Chyba nie na zegar. Tu. Mamy filterek. Ja sobie go wsadzę po swojemu, bo oczywiście nie będę czytał instrukcji. Jadzia, weź tam zobacz, jak go wsadzić. Dobra, tu jest taka kreska. Tu zrobimy tak i tak i co? No właśnie.
Five minutes later.
A, ten boczny. Tu jest. Ten. Dobra, to jest zapasowy. Tu się wkłada, patrz. Ja pierdzielę. Dobra. Wcale instrukcja mi nie pomogła. Sam na to wpadłem. <laughs> Dobra. Yy... I teraz bierzem odkurzacz yy, prawie samojezdny, ładuj. O!
Nie, nie weszło coś.
Jak nie weszło? Elegancko weszło.
No nie weszło, no zobacz, jak to
No weszło. Co mam krzy... A, nie weszło.
<laughs> Jakie kolorowe. I się!
Tam jeszcze ten element załóż.
Jo, jaki element?
Tamten, fioletowy.
Co to jest?
Nie z tej strony, z... tam jest wyświetlacz, no.
Tu? A, tu. A właśnie, a po co to się ciąga w ogóle?
Nie wiem.
Ty, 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 ty. Uła! I to. I to. Ej, bez kitu wygląda trochę jak Dyson. Trochę bardzo. Złote z fioletowym. A czemu to jest taki ten? Zobaczcie. To jest taki jakby elektry... O. Takie dwa piny są na końcu rury. Kamera tak nie wyostrza jak telefon, ale są takie dwa piny tu. Wyglądają jak elektryczne. A, bo to jest... No tak. Elektroszczotka. Ona musi się jakoś kręcić. I tu są też te piny. Czyli to bierzemy tak i tak i tak.
Ma podświetlenie.
Co? Odkurzacz? Jak ten nasz? Wow! Patrz ta. Jaki wysoki. Wyglądam jak z Dysonem. <laughs> I się świeci. Uuu. Obcięło mi głowę. To nic. Idziemy odkurzać, ale tu jest bałagan. Dobra, posprzątamy i pójdziemy odkurzać. Na potrzebę tego unboxingu specjalnie nie sprzątaliśmy od dwóch dni. I mamy ten, mamy taki mały bałagan przy kominku. Otóż chodzi o to, że zawsze jak się wyciąga albo szufladę z popiołem, albo jak się drewno nosi, to się robi coś takiego. I z całego salonu zmiotłem największy kurz i bajzel, żeby właśnie pokazać Wam, jak to będzie odkurzać. Mam zaszczyt odkurzać jako pierwszy, więc zobaczymy, czy sobie z tym poradzi, bo to są główne nasze zabrudzenia właśnie w siedlisku na Włościach. Bajunia.
Jak?
Jak na moje, jest naprawdę petarda. Po pierwsze, chodzi dosyć cicho. Po drugie, nie trzeba było kilka razy jechać, żeby to wszystko ściągnęło. Po trzecie, no jest, czy jest lekki? Jest, na pewno odkurza się przyjemniej niż takim odkurzaczem, który mamy tam pod schodami. No i fajnie szybko zbiera, mimo że nie czuć tej mocy, tego ssania, to naprawdę jak na działkę spokojnie wystarczy. To, co przed chwilą sprzątaliśmy, to są najczęstsze takie rzeczy, które odkurzamy u nas w domu, znaczy tutaj, w tym domu. No i piasek. Piasek nam się zawsze wnosi, więc idziemy teraz ogarnąć piasek. Nawet specjalnie żeśmy tam trochę tego piasku naznosili, więc chodźcie do przedpokoju zobaczyć, co tam się dzieje. Zobaczcie, to jest piach, który wytrzepaliśmy z jednej z trzech wycieraczek, którą mamy, ponieważ z tego względu, że przed domem trwa budowa tarasu, to jeszcze sobie zobaczcie, co tu się dzieje. To jest to, co wnosimy, czego wnosimy najwięcej. Pozwolę sobie to wyrzucić. To jest druga wycieraczka, która ma w sobie bardzo dużo dobra. Hops. Jeżeli z tym sobie poradzi nasz odkurzacz, ale aż sobie na skarpetki na ten. Jeżeli z tym sobie poradzi nasz odkurzacz, to uważam, że to był zakup warty swoich pieniędzy. A pieniędzy było ile?
trzysta pięćdziesiąt złotych.
trzysta pięćdziesiąt złotych. trzysta pięćdziesiąt złotych? Dużo. A za Bizela ile daliśmy?
Za co?
Za tamtego?
Za Dreamy?
Dreamy. Dri, drill me? Dreamy?
Dreamy.
Dreamy.
Półtora tysiąca?
Ile? Okej. trzysta pięćdziesiąt złotych. Dobra. Yy, jak z tym sobie poradzi, uważam, że naprawdę warty. Zaczniemy od lightowego piachu.
Czy to jest jego największa moc?
Nie wiem, czy jest jakaś regulacja.
Piachu zebrał sporo. Zobaczcie, ile piachu tam było. Ja nawet nie wiedziałem, że gdybym miał zbiornik chować ten piach, że tyle go wyszło. Jest go bardzo dużo. Ale szczerze, jeżeli y, on to zebrał bez żadnego takiego jakby poprawiania i tak dalej, to ja jestem mega zadowolony. Naprawdę. Y, nie powiedziałem wcześniej, trzy moce pracy ma. Ma taki lightowy. Jedno. Super. To jest chyba taki najdelikatszy, na, najdelikatniejszy. Jeden, dwa, trzy. O. I sam stoi. Tada! Więc można go postawić w każdym miejscu, w którym nam pasuje. Nie, no słuchajcie, jeżeli chcecie, macie ochotę kupić sobie taki model, yy, na się taki odkurzacz, Laresar
V siedem.
V siedem, a nie X siedem, V siedem. Laresar V, V siedem. Laresar V siedem. To sobie kupcie, bo jest spoko. Jest naprawdę y, taki sam, jak, jak, znaczy taki sam. Wygląda jak Dyson? Nie wiem, Dysonem nie odkurzałem, ale uważam, że porównywalność pieniędzy Dysona, a tego y, to jest właściwie nie do porównania, a mm, u nas na działce robi to, co ma robić, więc jest naprawdę bardzo spoko. To tyle. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się za tydzień, gdyż mamy dla Was nagrane kilka dobrych odcinków. W kolejnym odcinku spotkamy się z Michałem, który przyjechał do nas tutaj na tydzień czasu i który gonił mnie do roboty od siódmej do siódmej codziennie. No.
Lajkujcie.
Lajkujcie, subskrybujcie i y, oglądajcie, polecajcie innym. Trzymajcie się. Cześć!